Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam was w kolejnej serii na moim kanale, a mianowicie Kingdom New Lands. Postanowiłem sobie zakupić taką oto gierkę, w której będziemy musieli przetrwać. Chodź, mówi mi duch. No dobrze, idziemy za duchem. Zobaczymy, gdzie nas duch jakiejś pani poprowadzi. O, ile kasy. No dobra, fajne. Stań tutaj. Trzymaj, aby rozpalić ogień. Zrzucaj monety, aby rekrutować. Aha, no dobrze. Czyli to są nasi wieśniacy. Ogólnie w tej grze będziemy budować sobie zamek. Jest to taka gra 2D, w której po prostu budujemy zamek i staramy się przetrwać dzień po dniu. Każdej nocy będą nas atakować jakieś ktośki. Tu mamy kolejny jakiś obóz. Ten duszek usiłuje mi coś nadal powiedzieć. O, cześć. Pewnie króliki polują. Ej. Ciekawy sposób zarobku. No, czyli w tej grze nie mamy żadnych... Dobra, już idę, no. W tej grze nie mamy żadnych innych surowców poza monetami. Z tego co widzę. Dobra, budowniczy się tu tym zajmie. Dałem jeden młotek, jeden łuk. Myślę, że jeszcze tak raz. Dwa. Miejmy tego zarobku więcej. A tu wybudujemy murek. Buduj broń. Jak buduj broń? Broni nie da się budować. Broń można stworzyć. O, zniknął duszek. I ogólnie z tego co wiem, to w tej grze przegrywam w momencie, kiedy stracę swoją koronę. No, jeszcze no, zakładam, że przeciwnicy będą mogli mi zabrać tą koronę, więc tak wolałbym się chyba na noc nie oddalać, a widzę, że już wieczór idzie. W ogóle bardzo ładna jest ta gra. Pragnę zauważyć, że ta gra naprawdę jest ładna. Ta woda tutaj, to odbicie w wodzie. Wschód, zachód. Coś tu idzie. Kupiec jakiś. No dobra.
Popatrz, to jest kolejny wieśniak. No dobra, zrekrutujmy kolejnego wieśniaka. Chodźmy sobie na drugą stronę może. O, koń mi się zmęczył? No tak, koniem nie mogę sprintować non-stop. Muszę jeść sobie, dać mu odpoczywać, jeść trawkę. No dobra, nadchodzi noc. Dobra, wiecie co? Skoro nadchodzi noc, ja się cofnę tutaj. Masz dla mnie pieniążki? O, jak cudownie. Co to jest to? Okej, jakiś budynek. Zobaczymy, co budowniczy z tego wyklepie. Trochę złowieszcza muzyka leci. Nie podoba mi się to. Wieżyczka! To jest wieżyczka, tak? Tak, to jest wieżyczka. Łucznik się na niej osadził. A widzę, łucznicy nie polują w nocy. Czyli faktycznie w nocy tu jakaś obrona będzie zachodziła. I mamy jednego wieśniaka bezrobotnego. Dajmy mu zajęcie w takim razie. Czyli plus jeden łuk. Mogę ulepszyć ognisko. Skoro mogę... No nie no, muszę poczekać na ten. Na więcej kasy. Wow! A propos więcej kasy. No dobra, rozbudowujemy się. Czy to była taka spokojna noc? Pieniądz? No dobra, trzymaj. Aha, czyli... Gdzie ty idziesz? Ale wrócisz, panie kupcu, mam nadzieję. No, mam nadzieję. Dobra. Co możemy dalej robić? Ja bym poszedł eksplorować. Zobaczmy, co jest po tej stronie świata. O. Mogę... W sensie, co to oznacza? No dobra. A, to jest drzewo do wycinki. No dobrze, tutaj jakieś strumyki, ładnie, wszystko pięknie. Kurczę, muszę przytrzymać. No zbierz tą monetę. Trzymaj, trzymaj. Dobrze. No, biegnij, koniu. Okej, no dobra. Że do gęstego lasu wlazłem. I mam nadzieję, że nic mnie tu nie dorwie, bo naprawdę nie wiem, gdzie się spodziewać przeciwników. Koń tutaj sapie. Nie chciałbym, żeby się Statek! No cie. Gdzieś wyczytałem, że tu są wyspy w tej grze i te wyspy mogę sobie odwiedzać. Więc do tego najprawdopodobniej służy statek, który muszę wybudować i popłynąć gdzieś. Co, koniu, tu może zjedz? Nie? Nie ma co jeść. Koń stwierdził, nie ma co jeść. O, drogowskaz. Coś dostałem, nie wiem co. Port! Okej. No dobrze. Mamy tutaj port. Czyli cała ta strona jest pusta. A, zmęczył mi się koń. No, naprawdę? Koniu, tu nie ma trawy. Skoro ta strona jest pusta, no to w sumie trzymajcie, może was nic nie zje. Dobra, biegniemy, biegniemy. Tak czy siak boję się tu łazić w nocy. Nie wiem, skąd przeciwnicy wyłażą. Nie wiem nawet, jak przeciwnicy wyglądają, więc to jest dla mnie też zagadka. Może te wieśniaki chciały mnie ograbić. Może to właśnie oni są tymi przeciwnikami. Ja im tak daję monetki, a oni tutaj nagle cyk, korona dla mnie. A to by było chamstwo. Dobra, wytnijmy więcej lasu. Chociaż noc idzie. Noc idzie, wysyłam budowniczego tutaj. Kurczę, tyle terenu pustego. Naprawdę nie ma trawy. O, biegnie wieśniak. O, skąd ty miałeś kasę? Co to jest to? Co ja mogę tu zbudować? Za 3 monetki coś. Wiecie co? Może za chwilę. Ja bym chciał sprawdzić, czy wszystko jest w porządku po tej stronie. Dołożymy więcej łuków. Może jeszcze jednego budowniczego, bo czemuż by nie. O! Mogę jeszcze bardziej rozbudować. No dobra, rozbudujemy sobie, jak zdobędziemy kasę. No i też, że ze zdobywaniem kasy nie ma problemu. Minęła kolejna noc. Oho, zaczyna padać deszcz. Rozbudujmy sobie w takim razie to. O, palisada. Czyli wchodzimy w epokę palisad. Spoko, podoba mi się.
Zostawmy tutaj wieżyczkę. To co jest? Co? Farmy! Dobra, ja już wiem, co to ta rzeczka chyba jest. Poczekajcie chwilę. Się tutaj cofnę do rzeczki. Właśnie tu. Albo trochę dalej? Nie, no, niech będzie tu. Patrzcie, budujcie tu coś. Masz dla mnie kasę? Masz dla mnie kasę. Kurczę, poddani mi kasę oddają. Czy tych królików wystrzela normalnie. Monetka za królika. O, przyszedł. O, mogę jeszcze raz ulepszyć. No dobra, ulepszmy jeszcze raz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, tym robotnikom to nie daje spokoju. Dawać, pracować, pracować, nie lenić się. O, to też mogę ulepszyć. No to cyk. O, tak wygląda wieżyczka drugiego poziomu. Warto wiedzieć. Co my tu mamy? Dobra, dwóch wieśniaków. Fajnie. Nadal nie widziałem żadnych przeciwników. Boję się, że oni pewnego dnia przylecą i zrobią mi kuku. O, piękna palisada. Podoba mi się ta palisada. Jak to ma wyglądać. Nie wiem, skąd się w ogóle będą brali przeciwnicy? Już chyba noc przyszła, więc schodźmy może... Czemu ty stoisz tutaj? Nie wchodzisz do środka? Naprawdę? Nie no, na twoim miejscu ja bym... O, właśnie. Wejdź sobie do środka. Bezpiecznie. No, dobra, widzę, że tak jakoś nie ma przeciwników. Nie, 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 dobra, jest noc, jest noc, jestem w lesie. Biegam z pochodnią. Ja podziękuję takim atrakcjom. A, koń mi się zmęczył. Dobra, nakarmmy konia, niech sobie poje. Ło! Milion kasy. Dobra. Widzę, że jest spokojnie w ogóle bardzo. O, cześć.
Nie wiem co... O! Może młyn tu wybudują. Może kolejny. Kurczę, ja tego mogę tutaj nasadzić. Dobra, wiecie co? Ja sobie polecę może po wieśniaków następnych. Tak, widzę, że jest pełno roboty, a rąk do roboty już zero. Tepniemy sobie jeszcze to, tepniemy sobie jeszcze to. Akurat dwie monetki mamy dla tamtych panów w namiotach. Czwarty dzień. No kurczę, prosto. Żadnego ataku jeszcze. Nic się nie dzieje. Ja myślałem, że to będzie jakaś hardkorowa gra survivalowa, a tu... Zdziwienie. No, pomalutku niech koń sobie dychnie. A skoro dychnął, to lecimy z powrotem do naszej siedziby. Cześć. Się zastanawiam, skąd ty te monety wszystkie bierzesz. No, zbierz tą monetę. Cyk. Wycinajcie, wycinajcie. Całą tą puszczę wycinajcie. Gdzie są pieniądze za las, ja się pytam. Wycinają. Non stop wycinają. O. Takiego jelenia też mogą ustrzelić? Aż 3 kasy są za to? Kurczę. Patrzcie, ile tego jest. To się nazywa biznesplan. O, jest rolnik, który szuka żony. I patrzcie, no. Wyszedłem i wróciłem z pełnym mieszkiem. No. Dobra. Oj. Już mi się wysypuje, więc wydajmy to. Ło! Co to jest? Co wy tu wybudujecie? Pokażcie mi to. Wow. No dobra. Więcej kosynierów. Kosynierów. Trzech dorobimy. Raz, dwa. Do roboty. No, dawaj. Bierz się do roboty. Lecisz. To jest. Nie mogę biegać? Mogę biegać. I nie zabroni biegania. O, kim ty jesteś? Chcesz monetę? Wziął. Oddaj. Nie oddasz? Chcesz jeszcze jedną? A, chcę jeszcze... Nie, panie, klucznik, bo ja tu handluję. Nie wiem, no oddaj mi to, idź sobie. Nie wiem co robię, ale robię coś. Gdzie ty z tym idziesz?
Zostałem oszukany. Gościu zabrał mi hajs. No nie. Naprawdę? Dobra, ale wy macie kasę dla mnie, prawda? Nie? No nie. Naprawdę? Pozbyłem się kasy? Wy macie hajs. Dawać. Ty też mi daj. O tak. Ci to są bogaci. Co to jest? O, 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 o. No dobra. Dawaj. Pokaż mi, co to. Mogę dwa takie. Dobra, na razie. Katapulta? To przed czym ja mam się bronić? Oni katapultę tutaj? Dobra, dołóżmy sobie dwóch tych młociarzy. Chodziło mi o... No to patrzcie, kukurydza rośnie. Macie kasę? Nie macie. Skwery. Dobra, wybudujmy jeszcze jedną farmę. A jeszcze jedną. To będzie takie... No, nie wiem, jak to nazwać. Będę prezesem gospodarki rolniczej. O, wrócił. O, on dał mi kasę. O dziwo. No dobra, kim ty jesteś? Czy ty jesteś czymś w postaci bankiera? Powiedz ty mi. Zżerasz kasę i nie oddajesz. Ta, patrzcie, tutaj rośnie stosik z kasy. Czyli on jest jednak czymś w postaci bankiera. O kurczę, się to ewidentnie ustawili z tą katapultą i stoją. Dobra, polećmy sobie. No skoro tu nic nie ma po tej stronie tak naprawdę, to może nie będę się wysilał z tymi, z jakimiś barykadami i tak dalej. O, tutaj wam ulepszę. Nie stać mnie. Ale ty na pewno jesteś bogaty. <laughs> O, oczywiście. No dobra, dawaj. Cyk, budujemy. A skoro o budowie mowa, to chyba przydałoby się mieć więcej rąk do pracy. A czy ty coś masz? O, masz. Normalnie szlachta.
Stać mnie? Oj, stać mnie. A nie, żeście tylko wysypali. Groma. Dobra, spuśćcie mi to drzewo. Drzewa nie da się zburzyć. Siwy ogar. Drzewo można co najwyżej ściąć. Ale dobra. O, mamy tutaj już. Blisko są ci wieśniacy. Myślałem, że są dalej tu. Trzech? Nie, dwóch was jest. No dawaj kasa. Co? Zagonimy sobie tą rękę. No, lecisz. No. Więc. <laughs> O, kasa. Dobra, zostaw kasę. Tak, o. Te jelenie są coś leniwe. No dawajcie. No, nie w tą stronę. Gdzie ty biegniesz? O, tam. Tam masz biec. Dokładnie tam. Nie wiem, czy to, co robię, ma jakikolwiek sens, ale robię to. No dobra. Ja sobie trawkę zjem. No naprawdę. Dobra, olać to. No nie. <laughs> Jestem upośledzonym zaganiaczem sarenek. O, dużo kasy. Pewnie, podoba mi się. Więcej budowniczych, więcej łuczników. Dajcie więcej łuczników. A, nie ma rąk do pracy. No dobra, skoczmy sobie po tych wieśniaków tutaj. Blisko. Ale się tu zakręcili nieźle. Szósty dzień i nadal nic się nie dzieje. Kurczę. A wiecie co? Skoro takie spokojne są te dni, to pójdźmy sobie zobaczyć, co jest po tej stronie. O, nie galopem, powolutku, dopiero dzień młody wstał. O, skrzynka. Jak się opłacało. O, kolejna wiocha. Super, dawać. Dawać. Ręce do pracy. O, kolejna ta skrzyneczka. Otwórz.
Oho. O nie, o nie, o no, no, no. No, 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 no. Uciekamy. Już wiem, skąd idą przeciwnicy. Tak, to ja się nie bawię. Pierdzielamy do wioski. Ja wam radzę to samo zrobić. Skończyć się marnie. Dobra. Czyli wioski są proste i już nigdy tu nie idziemy. Koniu. Koniu, tu masz trawkę. Jedz. Już? Okej, uciekamy. Lecimy, uciekamy. W każdym razie nie chcę być zjedzony przez coś. Jednego farmera? O. Więc... No tu macie kasę. Wy bogatym królestwem jesteśmy. Gdzie jest mój... O, tu jest. Mogę jeszcze? O, co to było? Jakiś bardzo niedobry dźwięk. Mam wrażenie, że coś się dzieje. Muzyka jakaś się złowieszcza zaczęła. A wiecie co? Stanę sobie za murem. Chyba wkurzyłem tą jaskinię. No, istotnie wkurzyłem jaskinię. Oj, a nie, to jest wieśniak. O kurczę, czerwony księżyc. No to na pewno kogoś zezłościłem. Biegnij, uciekaj, wieśniaku. Aczkolwiek nie wiem, czy... Okej. To naprawdę takie paskudy? Już? Koniec? Przeżyłem? Okej.
Widzicie, kolejny człowieczek idzie i tak naprawdę nic mu się nie stało. Ale dobra, niech w sumie ten czerwony księżyc będzie takim wyznacznikiem. O nie, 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 nie. Dałeś mi tą kasę całą, ja tego nie chcę aż tyle. Niech ten blady, czerwony księżyc będzie wyznacznikiem odcinka. Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów. No i co, trzymajcie się ciepło, no i cześć!